Abuś robi sami drugi sorry. To, bo każdy napisał na Discordzie L K, czyli słaby i robi następny update po bitwie ze sami, z Zandelem. Ja pierdolę. Ale się jaram. Kurwa, następny update dał. Ja się będę znowu darł. Kurwa, dul, dul, dul do maszynki weszedł. Nie wiem, ja to chyba później dam coś.
Te cztery brainroty. No, to
Nie ma już? Za... Dobra, siedemdziesiąt.
nie wiem. Jak to tak dziwnie.
Kurwa, żeby dzisiaj nie było znowu tej rakiety, bo nie będę mógł skakać.
Lari, la.
Czyli na Ballerina Express.
Dobra, daj coś. Nie wiem, to jest tutaj M.
Jakby dał teraz kurwa lawakę, to bym się cieszył. Hihi.
Eee, ostatnio był... Ostatnio był ten. Lucky Block.
Ja to znowu nagrywam.
Dobra, się gotowi.
My będziemy za godzinę, bo my mamy...
Robili. Za chwilę.
No za godzina?
Za chwilę.
No to za chwilę.
Za, za pół godziny prądu nie będzie.
Czemu?
Tak, będzie.
No.
Kto tak powiedział?
Dla, postraszyć dzieci.
Ja no straszyć dzieci, no.
Tak.
Musisz przy Ami.
Nie nabierzemy.
Dominik się tańczył, już jest gotowy.
No bo Dominik nie gra.
No?
No bo Dominik nie gra.
No i co?
No i ma czas.
No i... <laughs>
Jakby nam nie zeszło więcej, to to. Good, good, nie.
O to chodzi. Kto ma czas, to ma wszystko, nie?
Ten jest Skibidi Toilet.
Tak?
Dobra.
O.
Napiszę Team Samich. To mam.
No jak może ten pierniczony, jak się nie ma czasu.
To?
Na nic.
Tak, mam nagranie.
No, nagrywam.
Tata, pokazać ci coś.
Nic nie pokażę.
Patrz, to